Załóżmy taki scenariusz, że mam gdzieś umowę N D A z jakimś klientem i chcę do niej szybko sięgnąć. Nie pamiętam dokładnie, w którym SharePoincie ktoś mi ją tam wrzucił, więc spróbuję zapisać prompta, znajdź umowę N D A z Contoso, tak? Czyli nazwą jakiegoś tam fikcyjnego klienta. Copilot myśli, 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 myśli. Znalazł umowę, napisał, kto jest autorem, kiedy została zmodyfikowana, jaki ma format. Na dole widzimy przykładowe możliwości, takie gotowe prompty. No i poprosiłem go, żeby podsumował mi treść tej umowy N D A, bo chcę szybko złapać ogląd na temat. Jaki jest cel, jakie są definicje informacji poufnych, zobowiązania stron, wyjątki od poufności i tak dalej. Oczywiście mogę podejrzeć sobie właściwy dokument, żeby go podglądnąć. Ten właściwy się właśnie otworzył. O, ciekawostka, N D A jest po angielsku, a sobie podsumowanie informacji otrzymuję od razu po polsku, ponieważ komunikuję się z nim po polsku. Wracamy sobie do naszego Copilota i chciałbym go zapytać o to, na co musimy szczególną zwrócić uwagę, czyli gdzie są jakieś niebezpieczne momenty tejże umowy, więc wpisuję sobie, na jakie aspekty powinniśmy zwrócić uwagę, jakie są główne ryzyka. I mamy zbyt szeroka definicja informacji poufnych, brak limitu odpowiedzialności, kara umowna, obowiązek zwrotu lub zniszczenia informacji, długi okres obowiązywania, brak wyłączeń dla informacji już znanych. Oczywiście to jest A I, trzeba to przejrzeć, zajrzeć do tych miejsc, ale już wiemy, na ile poważna jest sprawa, na ile szalony prawnik pisał tą umowę, tak?